Who can say where the road goes, where the day flows? Only Shake that, what? Say the motherfucking grill. Get crunk with it, get loose with it. Like shout said, let Bruce Bruce hit it. Get crunk with it, get loose with it. Like shout said, let Bruce Bruce.
Ujęcie pierwsze. Film na z okazji miliona wyświetleń. Palenie gumy. Czas start. No nieźle, co ma kopa, nie? Tutaj sobie obwiązałem yy, do busa, <laughs> żeby nie poleciał i trzymałem na lewym hamulcu. I poszło. Wczoraj wskoczyło równe milion wyświetleń na moim kanale, także dziękuję bardzo. Z tej może oto okazji, może jak myślicie, napiszcie w komentarzu. W Wilkowicach jest zlot traktorów. To jest siedemdziesiąty ósmy rok, także chyba się nada. Yy, poczekaj, chyba się nada, ale pod względem kwalifikacji, bo tam jest chyba zlot do osiemdziesiątego pierwszego roku. I możemy pojechać i rozerwać tą ich maszynę do przeciągania. Turbokompresor może coś, może więcej pokaże niż zwykła sześćdziesiątka, jak myślicie? Tylko tam by trzeba było całą noc jechać, dwieście, ponad dwieście kilometrów. Dziękuję, piszcie w komentarzu, czy widzimy się na zlocie, czy nie. Na razie, hej.